Ostatni raz. Ok, teraz bliższa. Zwróć uwagę na ręce. Czyli do momentu, kiedy idę sprzed klatki, tutaj rozciągam tą gumę w tym ustawieniu, łączę łopatki jak najbardziej do siebie, wracam. I teraz tutaj idę nad głowę. W momencie, kiedy mijam linię głowy, obracam dłonie w ten sposób, żeby nakryła guma moją grzbietową częścią, część dłoni, nie? Czyli to jest ten ruch nad głową. Tu. A teraz idę cały czas dotykając tej części rąk. Przejdź do tyłu, Przemo. Dotykam, widzisz? Cały czas dotykam, dotykam, jestem tak wkręcony i chcę rozciągnąć tu gumę. O, cały czas trzymam to na tym dotknięciu i dopiero tu nad głową odwracam tak. O. Cyk. Czyli ważne jest to przejście. Tu jest tak, teraz to, idę tu, rozciągam i trzymam nakrytą grzbietową część dłoni, aż dojdę nad głowę. Nad głową obracam tak, schodzę tu. Ok.